Dzień dobry, Tomku.
Cześć Marta, cześć, cześć, cześć. Co tam masz?
Tak, kolejny odcinek i to jest w ogóle, uważam, petarda, bo bardzo często powtarzany mit, czyli jeżeli nie będę jadła albo jadł mięsa, to nie dostarczę sobie odpowiedniej ilości białka i żelaza. I to w zasadzie y, zawsze, zawsze pada to pytanie u mnie w gabinecie, jeżeli y, y, pacjent jakby chce sam przejść na dietę roślinną, albo ja proponuję tę dietę roślinną, to zawsze jest to pytanie, czy nie będzie mi brakowało białka i czy nie będzie mi brakowało żelaza. Tomku?
Okej, Marta, słuchaj. E... <clears throat> No to jest to bardzo trudne zadanie, słuchajcie. Jest to bardzo trudne zadanie. <laughs> Marta jest uśmiechnięta, a ja, a ja mówię, że jest to trudne zadanie. Dlaczego? Dlatego, że szczerze muszę wam przyznać, że z takim tematem ja będę miał duży dylemat, ponieważ muszę komentować nieistniejący problem, tak? Czyli to jest kompletny mit, czyli tego problemu w praktyce nie ma. On nie istnieje, ten problem istnieje w naszych głowach, dlatego że jest przekazywany od jednej osoby do drugiej i to jest po prostu, no ludzie po prostu są wystraszeni, ale do tego strachu nie ma żadnych podstaw. Żadnych. No i pewnie dlatego, że musimy tutaj, umówiliśmy się, że te mity będziemy komentować, no to nie mogę poprzestać na tym, że powiem, że problem nie istnieje, kropka, tylko kilka słów. E, więc po pierwsze, e, nawet wykluczenie, bo rozmawiamy tutaj na tym etapie o wykluczeniu mięsa, czyli o przejściu na tak zwany wegetarianizm, czyli wegetarianie jedzą również jajka, produkty nabiałowe i wszystkie produkty roślinne.
Tak.
Ale nawet jeżeli byśmy przeszli, słuchajcie, do bardziej ekstremalnych tematów, których ja jestem od, wie, od, od wielu lat, bo nawet jeżeli, pójdźmy dalej już, jak już mówimy o tych niedoborach, bądźmy drastyczni.
Mhm. I myślę, żebyśmy przeszli, tak.
Wykluczymy jeszcze cały nabiał, wykluczymy jaja, zostajemy przy czysto roślinnej diecie, czyli mamy wegan, tak?
Mhm.
I to chcę wam powiedzieć, że nawet dieta roślinna, jeżeli już o takich ekstremach, oczywiście w cudzysłowie mówimy, jest dietą pełnowartościową, czyli zawartość białka zarówno ilościowa, jak i jakościowa na czysto roślinnej diecie jest zabezpieczona i to jeszcze cały czas z marginesem. Czyli i mówimy o białku i mówimy również o, o żelazie.
Żelazie.
Czyli nie tylko wykluczenie mięsa, ale, ale czysto roślinna dieta i tak was zabezpiecza i ilościowo, i pod względem jakości, tak? No dobrze, to teraz, no dobra, ale możecie mi nie wierzyć na słowo, to wam powiem, że to nie ja mówię, tylko to są wytyczne wszystkich poważnych towarzystw dietetycznych na świecie, na każdym kontynencie.
Dieta czysto roślinna jest dietą pełnowartościową. Jak jeszcze jesteście wegetarianami, czyli tylko mięso odrzuciliście, to w ogóle macie jeszcze margines niesamowity. Nie macie się o co martwić, ale to teraz chcę wam zaproponować pewien eksperyment. Na chwilę siadamy, nie wiem, zamykamy oczy i myślimy sobie tak naprawdę, ile osób widzieliśmy w naszym życiu. Ile osób? Z naszych znajomych, z naszej rodziny, nie wiem, w mediach. Ile razy słyszeliśmy o kimś, kto ma niedobór białka. Niedobór jakiegokolwiek białka, klinicznie rozpoznany. Na pewno, słuchajcie, jeżeli sobie tak zamkniecie oczy, to jak wam zadam inne pytanie. Znacie kogoś z nadciśnieniem tętniczym? Kurczę, no każdy zna kogoś znajomego, czy ma w rodzinie kogoś, kto sobie musi mierzyć ciśnienie albo przyjmuje leki. Z chorobą wieńcową, kogoś, kto ma wycięty pęcherzyk żółciowy, jakąś, nie wiem, panią, która opowiadała o problemach z zajściem w ciążę. Chodzi mi o to, że jesteście w stanie zidentyfikować, jak wam zadam takie pytanie, ludzi z różnymi problemami chorobowymi. A jak wam zadam pytanie, ile spotkaliście osób z niedoborami białka, że ktoś przyszedł od lekarza i mówi, rozpoznano u mnie niedobór białka, mam badania, które pokazują, że mam niedobór białka. Praktycznie ja wam powiem, jak jest. Większość z was nigdy nie słyszała o takiej sytuacji. Nigdy. Nawet jeżeli sobie przypomnieli, że jacyś weganie są w ich okolicy, no to nie słyszeli, żeby oni chodzili. Mówię, jestem na tej diecie roślinnej, ale lekarz powiedział, że kurczę, mam rozpoznany, potwierdzony w badaniach niedobór białka. Nie ma takich ludzi, słuchajcie. Ja jestem lekarzem i zajmuję się niejednokrotnie ludźmi bardzo poważnie chorymi. Jeżeli komuś wytniemy połowę jelita albo całe jelito, nie wiem, z powodu choroby nowotworowej, ta osoba może mieć niedobór białka wynikający z tego, że wycięliśmy mu pół przewodu pokarmowego. Jeżeli ktoś ma ciężką chorobę nerek i traci kilka gramów białka do moczu, to może mieć niedobór białka. Jeżeli ktoś ma wyniszczającą, zaawansowaną chorobę nowotworową, to może, może rzeczywiście mieć niedobór białka. W takich scenariuszach, ale zauważcie, żaden z tych scenariuszy, żaden z tych scenariuszy to nie jest niedobór białka spowodowany dietą. To jest niedobór białka, który jest spowodowany bardzo ciężko wyniszczającą, a często śmiertelną chorobą. Więc pytanie do Was, nawet jak już przesłuchacie ten odcinek, na spokojnie zastanówcie się, gdzie są te niedobory białka. Ja Wam teraz powiem inną rzecz. Problem jest zupełnie inny i my wiemy, nawet ilościowo wiemy, że on jest inny.
Większość ludzi spożywa nadmiar białka. Nadmiar. W Polsce my wiemy, że około dwukrotnie średni Polak, Polka przekracza około dwukrotnie normę spożycia białka, czyli wy spożywacie w większości, nie gniewajcie się, około dwa razy, statystyka jest taka, <laughs> to nie ja wymyśliłem, około dwa razy zbyt wiele białka niż powinniście. I teraz tak, no ale żyjemy w micie białka, albo większość z was żyje, bo ja już się z tego wyleczyłem. E, czy nadmiar białka jest zły? Przecież białko to jest superfood, tak? To jest super jedzenie. Otóż zobaczcie, białko jest budulcem dla naszego organizmu, ale jakąś tylko określoną ilość tego białka nasz organizm w danej chwili potrafi spożytkować na odbudowywanie, tak?
Wykorzystać.
Co zrobić z resztą, jeżeli macie nadmiar białka? No to takie porównanie, czy próbowaliście kiedyś palić w piecu plastikiem? No to na pewno nie jest dobry pomysł. Wiemy, że ceny energii wzrosły. Nie polecam palenia plastikiem w piecu. W każdym razie chodzi mi o to, że reszta białka, która się nie wbuduje, w jakiś sposób musi być przepalona przez wasz organizm. No więc białko nie jest idealne do spalania. Jeżeli nasz organizm w cudzysłowie oczywiście przepala, metabolizuje nadmiar białka, to powstają tak zwane metabolity azotowe. Te metabolity azotowe obciążają waszą wątrobę i obciążają wasze nerki. Czyli wysokobiałkowa dieta w dłuższej perspektywie jest dla człowieka niezdrowa. Czyli za dużo białka w diecie jest niezdrowe, skraca wasze życie i my to wiemy. Powoduje zwiększenie ryzyka chorób na przykład metabolicznych. Jest fajne badanie, które pokazuje, że przewlekły nadmiar białka w diecie sprzyja na przykład insulinooporności, czyli może promować rozwój cukrzycy w wieloletniej obserwacji. A tematem <laughs> dzisiejszego naszego odcinka jest to, że my się mamy bać niedoboru białka. Tymczasem na ulicach widzimy ludzi, którzy mają masowo znowu nadmiar białka. Nie macie absolutnie się czego, nie ma się czego bać, ponieważ nawet czysto roślinna dieta zabezpiecza białko ilościowo i jakościowo. Dobrze, to teraz drugim elementem, Marta, było chyba to, że była kwestia żelaza.
Żelazo.
I teraz zobaczcie.
Tak, ja tylko dodam, tak, mogę w tym, w tym białku szybciutko tylko dodam, że ludzie bardzo często powielają ten mit, że białko zwierzęce jest pełnowartościowe, roślinne nie jest pełnowartościowe.
No, tak.
I ja wiem, o co tutaj chodzi. Jakby domyślam się, że chodzi o um, aminogram. Natomiast nasz organizm, tak jak powiedziałeś, On nie traci przy jednym posiłku nagle wszystkich aminokwasów. Jakby chodzi o to, żeby pula tych aminokwasów zgadzała się w ciągu doby. Więc jeżeli my na przykład rano sobie zjemy płatki owsiane, później zjemy sobie na przykład jakąś sałatkę z ciecierzycą, na obiad zjemy na przykład y, brokuła z jakąś kaszą i z orzechami, to ten aminogram, czyli to białko w ciągu dnia, ono będzie pełnowartościowe i o to chodzi. Ale mamy też y, produkty roślinne, które mają pełen aminogram.
Nie, no oczywiście, że tak jest. Te, temat aminogramu, Marta, jest, wiesz, to je, jeżeli będzie pytanie, to omówimy to dokładnie. Mamy pewne aminokwasy ograniczające, mamy lizynę, metioninę, mamy tryptofan, ale ja chcę ten temat skrócić, dlatego że znowu to jest temat, który nie istnieje.
Tak.
Jak będziecie chcieli, zrobimy na ten temat jednak osobny odcinek. Powiem tak, jeżeli ugotujecie zupę i będzie w niej, nie wiem, ziemniaczek albo, albo ryż, albo będą jakieś zbożowe białka, ale be, będą tam inne warzywa, a jeszcze znajdzie się cokolwiek strączkowego, to, to chcę wam powiedzieć, że wy nie potrzebujecie ani mnie, ani Marty, wy dostajecie wszystkie aminokwasy i to jest po prostu, nie chcę robić yy, wielkiej sprawy z czegoś tam, gdzie go nie ma.
Strączki. Problemu tam, gdzie go nie ma.
Dostajecie pełnowartościowe białko. Tak? E, więc przechodzę do żelaza, ale możemy kiedyś zrobić bardziej rozległy materiał, jak chcecie. Teraz tak, e, żelazo. Rezygnacja z żelaza z mięsa nie jest żadną katastrofą, abym powiedział, że jako kardiolog, jako lekarz bym wam pogratulował tego, dlatego że po pierwsze, my wiemy, że w mięsie znajduje się żelazo hemowe. Jest to żelazo, które, prawda, wchłania się szybciej, bardziej dynamicznie, ale dla mnie to jest wada tego żelaza, a nie jego zaleta, ponieważ wchłania się szybciej, bo nasz organizm ma mniejszą kontrolę nad wchłanianiem żelaza hemowego. E, czyli może, może w pewnych warunkach powodować stymulację prozapalną. Ja w swojej diecie e, biorę żelazo ze źródeł niehemowych, mój organizm wchłania to żelazo troszeczkę wolniej, ale w sposób pe- w pełni kontrolowany. Czyli jeżeli ja mam w danej chwili nadmiar żelaza, to mój organizm będzie jeszcze spowalniał wchłanianie żelaza e, niehemowego. Z żelazem z mięsa niestety nie ma takiej możliwości regulacji. E, I my wiemy, że nadmiar żelaza hemowego, czyli zawartego w mięsie, skraca nasze życie, promuje miażdżycę i inne problemy metaboliczne i mam tonę badań na ten temat. Nie mam żadnych wątpliwości, że żelazo hemowe skraca nasze życie. Więc pro, proponuję Wam w ogóle nie płakać po tym, <laughs> że zostawiliście mięso i zostawiliście żelazo hemowe, dlatego że będziecie od tego zdrowsi. No ale pytanie jest takie, czy nie nabawicie się niedoborów żelaza. Oczywiście my mówimy o tak zwanych argumentach no, jednostkowych. No ja, ma, ja Wam mogę powiedzieć, że moje poziomy żelaza, odkąd zostawiłem mięso, nabiał, nigdy nie były tak wysokie. Dlatego, że rośliny są bardzo bogate w żelazo, o ile, o ile ta dieta jest przynajmniej umiarkowanie mm, urozmaicona i, no bo ni- niestety muszę o tym powiedzieć, nie możemy tylko powiedzieć o mięsie, bo jeżeli zrezygnujecie z mięsa, ale w to mięso, w to, w to miejsce i dużo ludzi tak robi, więc to jest ważna uwaga, skupcie się, jeżeli odrzucają mięso, to zjadają więcej serów, produktów mlecznych, czyli zwiększają ilość kalorii pochodzącą z nabiału. Nabiał w swoim składzie ma bardzo mało żelaza. Nabiał nie jest absolutnie dobrym źródłem żelaza i tu, tu się robi dysproporcja.
I ogranicza jego wchłanianie.
I nabiał... No właśnie, <laughs> no widzisz, czytasz w moich myślach. Ogranicza jego wchłanianie, bo duża zawartość wapnia w serach, we wszystkich produktach mlecznych powoduje, że wapń z żelazem konkuruje o wchłanianie. Czyli problemem nie jest rezygnacja tak naprawdę z mięsa, tylko największe problemy mają ci ludzie, którzy rezygnują z, z mięsa, a tą lukę w swojej diecie przynajmniej częściowo w dużej mierze wypełniają produktami nabiałowymi. Oni zauważą, mogą zauważyć po kilku miesiącach, że mają niższe poziomy żelaza, ale jeżeli, e, jeżeli zrezygnujesz z mięsa, zmniejszysz ilość produktów nabiałowych, ja z nich całkowicie zrezygnowałem i Wam to rekomenduję, e, i będziesz e, dostawała, dostawał źródła żelaza z, z produktów roślinnych, to nie ma żadnego absolutnie problemu. Twój poziom żelaza wzrośnie, a nie będzie malał. I mówię to z całą odpowiedzialnością, ja śledzę losy przynajmniej kilkuset pacjentów, e, oglądam wyniki badań, badam sam siebie. Nie ma na diecie czysto roślinnej żadnych problemów z żelazem. Problem, e, będziecie zdrowsi, problem jest, jeszcze raz powtórzę, bo to jest strasznie ważne, żebyście zapamiętali, jeżeli mięso w diecie, dziurę po odrzuceniu mięsa za, zaczniecie zastępować produktami nabiałowymi. To jest jedyny problem bardzo praktyczny w życiu codziennym, o którym chciałem powiedzieć i to może powodować zaburzenia wchłaniania żelaza. Dobra? To tyle na ten temat.
Ja od siebie tylko dodam, żebyście Państwo faktycznie zadbali o wchłanianie żelaza, łączenie tego żelaza z witaminą C, co akurat w przypadku produktów roślinnych nie jest zbyt trudne, bo w zasadzie każde warzywo i każdy owoc tą witaminę C zawiera, więc jeżeli zrobicie sobie na przykład kanapkę z żytniego chleba na zakwasie, który jakby sam już zakwas w sobie będzie nam e, przyspieszał wchłanianie żelaza, nałożymy na to ciecierzycę, która też jest bogata w żelazo, dodamy do tego jeszcze paprykę i na przykład natkę pietruszki, to w zasadzie już mamy super posiłek y, z żelazem i z jakby y, takim boosterem, czyli z, z większą wchłanialnością tego żelaza.
Tak.
I zapraszam też Was, bo niedługo się ukaże artykuł na temat właśnie żelaza, żelazo hemowe i żelazo niehemowe, czy weganie są skazani na, na anemię. Mam nadzieję, że już z tego odcinka wiecie, że, że nie. I zapraszamy Was na kolejny odcinek. Dziękuję, że byliście dzisiaj z nami.
Dzięki Marta, mam nadzieję, że komuś ta wiedza i praktyczne wskazówki się przydadzą. Zapraszam na kolejne odcinki. Dzięki Marta, dzięki, dzięki.
Do zobaczenia.